Galeria Dominikańska, sobotni wieczór, godzina przed 19. Ochnik. Odpalili giełdę kiedyś na Świebodzkim, a teraz przenieśli się do galerii.
A 9 listopada tu jesteś. Dobra, mamy już kompletną imprezę, bo 9 listopada jesteś ty i jest jeszcze taki pan, który od czasu do czasu.
Metal, punk, hard rock, italo disco, <laughs> jazz polish, muzyka filmowa. Barbra Streisand. Kiedy zawisną choinki? To już chyba niedługo. Zbiórka dla powodzian.
Green Cafe.